Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jan zobaczył Jezusa nadchodzącego ku niemu i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Jan dał takie świadectwo. Ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba i spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział do mnie: Ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, jest taki dowcip, jak rozpoznać księdza w kinie. Otóż kiedy ksiądz w kinie przechodzi z jednej strony na drugą, to klęka na środku. Ten dowcip mówi o pewnym przyzwyczajeniu, którzy mają osoby duchowne, księża, którzy bardzo często są w kościele, niemalże codziennie i przechodząc z jednej strony na drugą, zawsze zważywszy na to, że zawsze gdzieś tam na środku jest tabernakulum i Najświętszy Sakrament, to na tym środku przyklękają, a potem to im zostaje i to samo robią w kinie. Przecież często też powtarzamy, że przyzwyczajenie jest drugą naturą człowieka. A nawet mamy takie powiedzenie, że człowiek jest taką istotą, która przyzwyczai się do wszystkiego, nawet do smrodu. I po jakimś czasie ten smród już w ogóle nie będzie nam przeszkadzał. I możemy powiedzieć, że mamy takie dwa rodzaje przyzwyczajeń. Dobre przyzwyczajenia i złe przyzwyczajenia. Bo jeśli ktoś, siadając do samochodu, pierwszą czynność, jaką robi, to zapina pasy bezpieczeństwa, to jest to dobre przyzwyczajenie. Jeżeli ktoś wstaje rano i pierwszą rzeczą po przebudzeniu jest poranna modlitwa, to jest to dobre przyzwyczajenie. Jeżeli ktoś modli się przed posiłkiem, to jest to dobre przyzwyczajenie. Ale jeżeli ktoś nadużywa wulgaryzmów i nie zauważa nawet, że co drugie słowo w jego słowniku jest to na P, H albo K, no to jest to złe przyzwyczajenie. Jeżeli ktoś nie zauważa potrzeby innych ludzi i przechodzi obok innych, wywyższając się, to jest to pewne złe przyzwyczajenie. Jeżeli się nie modli, nie ma takiego zwyczaju, aby w niedzielę pomyśleć więcej o Panu Bogu, spotkać się z Nim na Eucharystii, to jest to złe przyzwyczajenie. Jeżeli ktoś uwikłał się w jakiś nałóg, to też doskonale wiemy, że jest to złe przyzwyczajenie.
Ale niezależnie od tego, czy przyzwyczajenie jest to dobre, czy jest to złe, ono sprawia, że my zaczynamy funkcjonować jak takie automaty, a może półautomaty. To znaczy nie do końca myślimy o tym, co robimy. Bo jeżeli ktoś ma to dobre przyzwyczajenie i modli się zawsze rano, to mogą być takie dni, kiedy gdzieś tam w południe albo wieczorem, gdybyśmy mu zadali pytanie, czy modliłeś się dzisiaj rano, to musi bardzo dobrze pomyśleć, jak on się rano modlił. Bo modlił się tak jak zwykle, ale w ogóle nie miał świadomości tego, co robi. Jeżeli ktoś ma to przyzwyczajenie, że zapina pasy, to czasem może mu się zdarzyć, jadąc samochodem, sprawdzać, czy te pasy na pewno ma zapięte, bo w ogóle nie pamięta o tym, że zapinał pasy. Zobaczcie, że tak się dzieje bardzo często, kiedy my gromadzimy się na Eucharystii i słuchamy Słowa Bożego. Jak łatwo jest nam, wychodząc z kościoła, już nie pamiętać, o czym było czytane. Bo przecież znam te fragmenty z kościoła, już nieraz je słyszałem, przyzwyczaiłem się do nich. I moja obecność na Eucharystii, moje słuchanie Słowa Bożego staje się takim półautomatem albo automatem. To wiem, to znam, to czytałem, więc nie muszę już się jakoś bardzo mocno angażować w to, żeby zapamiętać, o czym to było. Więc kochani, to przyzwyczajenie sprawiają, że działamy jako te automaty, a przecież Jezus za każdym razem mówi do nas, abyśmy czuwali, abyśmy zachowali czujność, bo nie wiemy, kiedy Pan nasz przyjdzie. Mówię o tym dlatego, że ta dzisiejsza liturgia słowa, w sposób szczególny Ewangelia, bardzo mocno pokazuje nam to, żebyśmy nie przyzwyczajali się, ale zawsze z udziałem naszej świadomości, z udziałem naszych zmysłów, naszych pragnień, uczestniczyli w tej relacji z Panem Bogiem, uczestniczyli w Eucharystii. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy dwa razy niemal identyczne zdanie, które wypowiada Jan Chrzciciel. Mówiąc o Baranku Bożym, który przychodzi, mówiąc o tym, na którego zstąpił Duch Święty, mówiąc o Synu Bożym, czyli o Jezusie. Wypowiada zdanie: ja go przedtem nie znałem. Co to znaczy, że Jan nie znał Jezusa? No z jednej strony, każe nam się domyślać, że to jest ich pierwsze spotkanie. Ale czy na pewno? Przecież kiedy sięgniemy do Ewangelii Świętego Łukasza, to w momencie nawiedzenia świętej Elżbiety, to z radości poruszyło się dzieciątko w jej łonie. Duch Święty ją napełnił i wypowiedziała.
A więc już wtedy widzimy, że Jan Chrzciciel i Jezus się spotkali. No ale możemy powiedzieć, że to było w tym okresie prenatalnym, kiedy tylko się wyczuwali, przeczuwali. Nie było tego realnego, fizycznego spotkania. Ale wyobraźcie sobie, no przecież Jezus i Jan Chrzciciel to byli kuzyni. Maryja i święta Elżbieta to były kuzynki. To nie było takiej okazji w ciągu tych 30 lat ich życia, żeby oni chociaż raz się spotkali. Nie było jakichś rodzinnych uroczystości, rodzinnych pogrzebów, ślubów, spotkań. Czy Maryja z Elżbietą już się naprawdę nigdy więcej nie spotkała, żeby wymienić się doświadczeniami macierzyństwa? Jestem przekonany o tym, że Jezus i Jan Chrzciciel znali się od dziecka, bawili się razem, spędzali może jakiś czas, jakieś wakacje, jakiś odpoczynek wspólnie, jako to cioteczne rodzeństwo. Jednak w momencie, kiedy Jezus przychodzi nad Jordan do Jana, Jan mówi, ja go wcześniej nie znałem. Co to znaczy? To znaczy, że Jan nie zachowuje się jak automat, który widząc w tłumie Jezusa mówi, a to jest ten mój brat cioteczny, to jest ten mój kuzyn. Jan potrafi spojrzeć na Jezusa, którego bardzo dobrze zna, z którym spędzał może bardzo dużo czasu, w zupełnie inny sposób, w nowy sposób. Jest w stanie zachwycić się Jezusem, który jest barankiem Bożym przychodzącym gładzić grzech świata. Jest w stanie zobaczyć, że właśnie nad nim z nieba zstępuje Duch Święty, na nim spoczywa i on jest tym obiecanym Mesjaszem, który przyjdzie wyzwolić Izraela. Że on nie jest tylko synem Maryi i Józefa, że on jest synem samego Boga, który narodził się w cudowny sposób, począł się z Ducha Świętego. I do tego właśnie nas zaprasza Jan Chrzciciel, do tego zaprasza nas dzisiejsza liturgia słowa, abyśmy na nowo zachwycili się tym, że Bóg pragnie do nas przychodzić. Zobaczcie, że Jan zobaczył Jezusa, który nadchodzi. To jest czynność, która się zaczęła, ale się nie kończy. A więc Jezus ciągle nadchodzi, ciągle przychodzi, On jest ciągle aktywny. To nie jest tak, że przyszedł 2000 lat temu, Jan go rozpoznał, a ja już nie muszę. To nie jest tak, że raz go kiedyś spotkałem w moim życiu i teraz już nie muszę zachować tej czujności, tylko mogę się do niego przyzwyczaić. Ja muszę na nowo zachwycić się obecnością Jezusa w moim życiu, na nowo zachwycić się tym, że podczas mojej modlitwy, podczas spotkania na Eucharystii Bóg do mnie przychodzi. Ale żeby to zrobić, ja nie mogę działać jak automat. Nie może być moja modlitwa tylko automatem.
Ale muszę się w to wszystko zaangażować, spróbować zaangażować całego siebie w przeżywanie tej modlitwy, w sprawowanie Eucharystii. To przecież na Eucharystii słyszymy za każdym razem te słowa, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Wszechmogący. Nie tylko ksiądz składa ofiarę, ale również my, zgromadzeni na tej Eucharystii, włączamy się w tą ofiarę. Jesteśmy również tymi, którzy tą ofiarę składają. A więc muszę być aktywny, muszę wiedzieć, co składam. Muszę wiedzieć, co Panu Bogu daję w tej konkretnej mszy świętej. Bo w przeciwnym razie to działanie tego półautomatu w nas będzie sprawiać, że faktycznie będziemy siadać, klękać, wstawać, odpowiadać, ale bez udziału świadomości, bez udziału naszej woli, bez naszej decyzji. Możemy nawet pięknie wyrecytować wyznanie wiary, które będzie po tej homilii, ale czy ze świadomością będziemy powtarzać kolejne zdania tego wyznania wiary, w co my wierzymy? Warto zatem na nowo rozpalić, zakochać się, rozpalić w sobie ten entuzjazm wiary. Po co jest nam to potrzebne? Zobaczcie, że Jan Chrzciciel, który rozpoznał przychodzącego Jezusa, kiedy wskazał na Baranka Bożego, zakończył swoją działalność. To znaczy, to rozpoznanie Jezusa sprawiło, że jego życie, jego istnienie nabrało bardzo konkretnego sensu i zostało, w pewien sposób został spełniony. Jego życie zostało spełnione. A więc tak rozszerzając to na nas, naszym zadaniem życiowym jest to, abyśmy spotykali przychodzącego Boga, umieli rozpoznawać przychodzącego Boga, a nie do Niego się przyzwyczajali. Mamy codziennie rozpoznawać przychodzącego Boga do nas, bo On za każdym razem, każdego dnia pragnie do nas przychodzić. I oczywiście najpełniej Pan Bóg przychodzi do nas w Eucharystii, w tym sakramencie bardzo trudnym, bardzo trudnym, ponieważ co niedzielę czy codziennie powtarzanym niemalże w identyczny sposób. Kilka modlitw się raptem zmienia, a wszystko jest to samo. Może czasem łatwiej jest spotkać tego Pana Jezusa na jakimś spotkaniu charyzmatycznym, kiedy ta modlitwa jest taka dynamiczna, spontaniczna, kiedy jest za każdym razem inna. Ale tutaj ciągle to samo. I moja wina, i moja wina, i amen, i z duchem Twoim, i tak dalej. Jest to bardzo trudne, ale tu jest realny Chrystus. Tu jest Bóg, który przychodzi, który ofiarowuje się za mnie, który daje mi siebie w Komunii Świętej. Ale Bóg przychodzi do nas w tych naszych codziennych znakach, codziennych obowiązkach, które my mamy.
Bóg przychodzi do nas we współmałżonku, Bóg przychodzi do nas w samotności naszej, Bóg przychodzi do nas w naszych dzieciach, Bóg przychodzi wtedy, kiedy wypełniamy swoje obowiązki zawodowe. Czy umiem rozpoznawać wtedy przychodzącego Pana Boga? Czy umiem zachwycić się na nowo tymi wszystkimi obowiązkami, które mam, swoją rodziną, którą posiadam, stanem, w którym się znajduję? Czy dziękuję Panu Jezusowi rano, kiedy się budzę, że widzę obok siebie tą żonę, która jest, że tyle lat ze mną wytrzymała? Czy dziękuję za te dzieci, które budzą mnie o 4:00 nad ranem, bo chcą do toalety, bo chcą się czegoś napić? Czy dziękuję Panu Bogu za to, że mam taką lub inną pracę i mogę do niej pójść z radością, bo tam mogę też spotkać przychodzącego Boga? Czy dziękuję Panu Bogu za to, że jestem już na emeryturze i mam więcej wolnego czasu? Bo zobaczcie, że my bardzo często w tej naszej codzienności, pośród tych wszystkich zwyczajnych, codziennych obowiązków, bardziej skupiamy się na narzekaniu na to, co mamy, niż na wdzięczności. Niż na tym, żeby na nowo jak gdyby obudzić w sobie żarliwość, gorliwość, miłość do drugich osób. A często sobie tylko myślimy znowu to samo, znowu kolejny dzień pracy, znowu kolejny dzień świstaka. Pan Bóg nas zaprasza do tego na początku tego roku, abyśmy naprawdę obudzili się, nie działali jak automaty, ale byśmy ze świadomością przeżywali każdy dzień naszego życia, bo w każdej chwili Bóg przychodzi, Bóg jest. Tylko trzeba nam ze świadomością widzieć tego przychodzącego Boga w trudnym mężu, w trudnej żonie, w trudnych dzieciach, w trudnym szefie w pracy. W tym wszystkim jest gdzieś Pan Bóg. Ale jeżeli nie będę działał jak automat, jeżeli będę poszukiwał tego Pana Boga, jeżeli będę potrafił spojrzeć głębiej, dalej, będę spotykał Pana Boga. Bracia i siostry, dzisiaj podczas tej Eucharystii po raz kolejny usłyszymy słowa, które słyszeliśmy w Ewangelii. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Czy spotkam się z Jezusem w Eucharystii i świadomie przyjmę Go do swojego serca, odpowiadając słowa Amen, niech tak się stanie, wierzę w to, że to jest prawdziwe ciało Chrystusa? Czy zadziałam jak automat, który będzie twierdził, że jemu to się po prostu należy?